Cześć. W dzisiejszym materiale przetestuję płukankę Mannol dziewięćdziesiąt zero zero na przykładzie silnika Honda Civic jeden osiem benzynka. Tak to wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda tu w środku. W miarę, w miarę czysto. Ręka się trzęsie. Może tu jakieś zbliżenie. Ok, tak to wygląda. Zaraz wlewamy płukankę, płuczemy, wymieniamy olej i zobaczymy, jak płukanka sobie poradziła, czy przeczyściła coś tam w tych, w tej głowicy, czy nie. Sprawdzimy sobie poziom hałasu. Mam tu taką aplikację. Pyk. Czyli maksymalnie sześćdziesiąt dwa decybele. No to co? Wlewamy płukaneczkę. Niech się płuka piętnaście minut. Tak jak tu pisze producent. dziesięć minut. I zobaczymy, co się będzie działo. Płukaneczkę mam już otwartą. Otwieramy koreczek. I wlewamy specyfik. Minęło nam już piętnaście minut. Jak widzicie, tak jak poprzednio gaz mamy wyłączony. I sprawdźmy, jak to ten nasz. Teraz mamy mamy silnik z płukanką, ze starym olejem, aczkolwiek nie taki stary, bo on przejechał raptem sześć tysięcy kilometrów, więc... Ale dobra.
Zobaczcie, jaka duża różnica. Było sześćdziesiąt dwa i jest pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć decybeli. Więc spadek o siedem decybeli. Całkiem nieźle. Dobra, wymieniamy olej. Zobaczymy jeszcze, co mamy tu pod korkiem. Zobaczmy, co mamy tutaj pod koreczkiem. Ej. Czekajcie, włączę wam lampę. Dobra, jest już z lampą. Musimy sprawdzić, porównać z tamtym poprzednim filmem. Tu mamy stary olejek, filterek, a tu już przygotowane stanowisko do nowego olejku. Dobra. I lecimy z tym tematem. Ciekawe, czy praca się wyciszy, wygłuszy. Mamy już wymieniony olej, filtr, odpalone autko, zagrzane, więc sprawdzamy, jak wygląda nasz poziom dźwięku. Jak widać, na nowym oleju jeszcze cichszy, także wam ocenić, czy płukanie miało sens i poprawiło, czy nie. Dobra, zostańcie do następnego odcinka, bo w następnym odcinku przetestujemy na tym oto silniku dodatek molibdenowy. Zaraz wlewam go do silnika i zobaczymy, jaki będzie efekt.